Powołania, które ostatecznie skupiają się w jednym wielkim powołaniu, powołaniu do nieba, do
To między innymi był taki zamysł. Będziemy
Na Jasną Górę zbliża się pielgrzymka diecezji radomskiej. Wraz z księdzem biskupem pielgrzymkę wprowadzają służby główne pielgrzymki, a więc piloci, dyrektorzy techniczni, jak również policja, która towarzyszyła naszej pielgrzymce. Krzyż niesie ksiądz biskup ordynariusz. Tablicę naszego miasta Radomia wnosi pan prezydent Andrzej Kosztowniak.
Bardzo serdecznie ich witamy i pokłon naszej Matce i Królowej, uklęknijmy. Marian Krustowicz, który ma 79 lat. Najwięcej razy pielgrzymuje siostra Teresa.
Klerykom, którzy również towarzyszyli. To się zgodni, o zdrowie dbały siostra Małgosia.
Tak się bawi, tak się bawi! Tak się bawi, tak się bawi!
Na cześć księdza przewodnika! Hip, hip! Hip, hip! Hip!
Hurra, hurra, hurra!
Chusta dojechamy teraz do nas, która tu idzie na wysokości muzycznych.
Tak, stół dla grupy muzycznej numer 5. I śpiewamy siebie, pozdrawiamy telewizję. I ziemia dla wszystkich. I śpiewamy, tańczymy i bawimy się. Popatrz, tu jest przy tobie i Złap go za kolano, jeśli kochasz Pana. Bóg nie umarł, Jezus żyje! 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 Bóg Będziemy klaskać koniec kiedy nasz Pan biały szatach stawi nas przed Ojcem swym, przed Adonai. Nadejdzie dzień, który wszystko spełni się, miłosierny, a zastępów słodkiego ramienia na swym ludem Pan mój
Szybciutko podchodzimy do przodu. Lizaki, szybciej. I ustawiamy się w pary. Do okręgu, tak jak wczoraj. Szybciutko ustawiamy się w pary po okręgu.
Wielkie światło, które
Od siebie, przejście. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery.
People educated from Canada. Grupę numer 20 tworzą trzy parafie podradomskie: Słupski, Wałęsy i Górskie. Te wielkie postaci w chwili ciszy przedstawiamy Matce Bożej to, co jest w głębi serca. Ale jak oni to robią z Panem Bogiem, to już jest tajemnica serca. Przewodnikiem grupy jest duszpasterz akademicki ksiądz dr Marek Adamczyk. Ksiądz Szlachcic.
I niezwykle potencjalny ksiądz Artur Kruszla. Trudno zrozumieć studentów, ale trudno też być zrozumianym przez studentów. Mimo wszystko, moi drodzy, jest ta, która was rozumie.
Grupa rozśpiewana, rozmodlona, zdyscyplinowana, zgrana, umiejąca. Zapraszamy pielgrzymkę rowerową, już, kochani, was przejechałem.
Bliżej, na czele grupy młoda para, która chce podziękować za dar miłości. 5 lat, a najstarsza siostra Mirosława, mająca 68 lat. Grupa 25, choć jest niewielką grupą, ale za to silną duchowo i rozmodloną. Jeszcze tak. Klęknijcie, kochani.
Prośba o zwykłą kanonizację sługi Bożego Jana Pawła II. Kochani, mimo że jest was tak mało, to tak jak Bóg mówił o reszcie Izraela, ja mówię w służbie medycznej, muzycznej. Powiedzcie to wszystko, co kryją wasze serca. Tym przychodzicie do Boga i naszej Matki.
I zapraszamy 27. Ogromnie się cieszymy, moi drodzy. Przewodnikiem tej grupy jest ksiądz Stanisław Piekielnik. Natura kompletnie niezgodna z nazwiskiem. W tej grupie pielgrzymował również ksiądz Witold Gładysz i ksiądz Robert Kropiewa. Modlą się w intencji księdza Romana Kotlarza, symbola radomskiego protestu, proboszcza parafii, kapelana ludzi pracy w Radomiu, który zginął śmiercią męczeńską w 1976 roku. Zginął ciężko pobity przez funkcjonariuszy SB. Charakterystycznym elementem grupy jest czerwona chusta, symbol męczeństwa, ale także symbol darów Ducha Świętego. Moi drodzy, te dwie duże intencje, ale również i te, które przynieśliście osobiście w swoich sercach. Proszę, abyście teraz klęknęli i powierzyli Matce Bożej.
Bądźcie pozdrowieni.
Natomiast przed tron Matki Bożej przychodzi ziemia konecka. Ziemia konecka idzie w trzech grupach. 6, 8 i 10. Skład grup zakonników z parafii koneckich. Kazanowa mojej rodzinnej wikariusz. Idzie ksiądz wikariusz Petryku. Na ucho mi powiedział ksiądz proboszcz w czasie pielgrzymki domek Janickim: wiesz co, jestem dumny z tej grupy. Pozdrów ją Domek.
Wielkie brawa!